Witam Was w 21 odcinku Szybkich Faktów, gdzie przedstawiam Wam informacje i ciekawostki z uniwersum The Walking Dead. Tak więc zaczynajmy. Dostaniemy trzeci serial w uniwersum żywych trupów. Nowy serial będzie opowiadał o losach nastolatków, którzy urodzili się w postapokaliptycznym świecie i wychowali się w bezpiecznej strefie, nie wiedzą nic o szwendaczach i postanawiają wyruszyć na przygodę życia. Serial będzie miał premierę na wiosnę 2020 roku. Analiza trailera jest już dostępna na kanale. Dużo osób się pyta o filmy z Rickiem. Niestety, na chwilę obecną nie mamy żadnych informacji na temat tych produkcji. Jeśli tylko coś będziemy wiedzieć, dowiecie się jako pierwsi, subskrybując ten kanał. Chamska autoreklama. Niestety, smutna informacja dla ludzi, co oglądają Fear the Walking Dead. Serial dostał zamówienie na szósty sezon. Showrunnerami najnowszego sezonu będą te same osoby, które prowadziły serial przez czwarty i piąty sezon, czyli będziemy mieli kolejne nudne flaki z olejem, które nic ciekawego nie wnoszą. Ja jako wielki fan uniwersum The Walking Dead nie mogę przebrnąć przez piąty sezon. Aktualnie jestem na dziewiątym odcinku i skończę ten serial, by tylko zrobić recenzję piątego sezonu.
What?
Dostaliśmy też oficjalną informację, że aktorka Lauren Cohan wróci do The Walking Dead w drugiej połowie 10. sezonu. Co to znaczy? Że Maggie wróci do serialu i poprowadzi nas ku nowym ciekawym osadom. Niestety jej serial Whiskey Cavalry okazał się klapą i został odwołany po pierwszym sezonie. Dlatego nie widzieliśmy postaci Maggie w The Walking Dead. Fabularnie postać ta zostawiła wzgórze, by pomóc Georgie odnaleźć inne osady. W drugiej połowie 10. sezonu pojawi się też postać komiksowej księżniczki. W tę bohaterkę wcieli się aktorka
Paola Lafar.
Tak więc, jak widzimy, druga połowa 10. sezonu zapowiada się dość ciekawie. Jesteśmy dopiero w połowie sagi Szeptaczy, a ja już nie mogę się doczekać akcji w wspólnocie. Zapowiedziana została też nowa gra w uniwersum żywych trupów, The Walking Dead Święci i Grzesznicy, będzie dostępna na VR-ki. Na chwilę obecną nie dostaliśmy gameplayu, a tylko uroczy plastelinowy trailer. To by było już wszystko w tym odcinku. Jak widzimy, październik przynosi nam dużo ciekawych informacji z uniwersum żywych trupów. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć i do następnego.